Drogi widzu, zapraszam Cię na mojego Discorda. Możecie wbić, widzowie, na mojego Discorda dla widzów. Jak możecie tutaj po prawej stronie zobaczyć, jest naprawdę sporo osób, a jak dołączycie, widzowie, to może być jeszcze ich dużo, dużo więcej. Naprawdę, widzowie, zobaczcie, mamy tutaj fajne, moi drodzy, kanały. Witamy nowych użytkowników, żegnamy użytkowników, którzy, widzowie, odejdą od nas. Mamy, widzowie, tutaj różne kanały, czat ogólny, widzowie, powiadomienia o filmach, o live'ach, o shortsach, widzowie, kalendarz, czyli kiedy, jakie filmy i o której wrzucam. Widzowie, czaty z gier Supercella, z innych gier, widzowie, tutaj voice czaty, możemy rozmawiać, widzowie, naprawdę, widzowie, tutaj jest dużo, dużo ciekawych rzeczy, aktywności, więc ja was, widzowie, każdego bardzo, bardzo gorąco zapraszam na mojego Discorda. Link macie w opisie i w komentarzu. Zapraszam do filmu. Cześć, cześć widzowie, to jest mój kolejny odcinek na kanale z Brawl Stars, a tematem dzisiejszego odcinka jest to, że, widzowie, muszę wam przedstawić najśmieszniejszy mecz, bo, widzowie, i my, i nasi przeciwnicy po prostu nie potrafiliśmy wykorzystać w meczu po prostu praktycznie żadnej sytuacji, widzowie, ale zanim do to pamiętajcie subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę pod tym filmikiem, napiszcie komentarz, a będę więcej takich filmików dla was, widzowie, nagrywał. Pamiętajcie, że lecimy po 2000 subskrypcji, więc subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie, a ja już, widzowie, was zapraszam do oglądania odcineczka. Przede wszystkim, widzowie, zobaczcie, za niecałe 3 doby, za 2 dni i 21 godzin kończy się, widzowie, sezon. My musimy jeszcze odblokować cały ten karnet zadymiarski, ale, widzowie, to odblokujemy sobie na live'iku. Ale odcineczek z tego też prawdopodobnie będzie. Druga rzecz, moi drodzy, już był reset z sezonu pucharków i straciliśmy na Busterze, na szczęście odrobiliśmy, na Rose na szczęście odrobiliśmy, na Nici na szczęście odrobiliśmy, na Mołim na szczęście odrobiliśmy, na Szelce na szczęście odrobiliśmy, jeszcze została Jessie do odrobienia, Dynia, Kolcik, Kit oraz Piper, widzowie. Ale najbardziej zależy mi, żeby odrobić Jessie i Dynię. Ale moi drodzy, do czego zmierzam? Do tego zmierzam, że jak właśnie, widzowie, to wszystko odrabiałem, pokażę wam w dzienniku bitew. Zobaczcie tutaj, widzowie. Tutaj gładko, moi drodzy, odrobiłem, moi drodzy, Nitę. Jak możecie zaobserwować, odrobiłem Nitę. 8 pucharków wygrałem. Rose też 799 odrobiłem, dostałem 9 pucharków, luzik. To samo, widzowie, na Busterze 799 dostałem 10, odrobiliśmy luzik. Niestety na Szelce już nie wyglądało to, widzowie, tak łatwo, bo dostałem minus 8. Później na Mowim dostałem identyczną sytuację, minus 8.
Tylko tutaj nas akurat rozwali w niecałe nawet 50 sekund. Ale później, widzowie, odrobiliśmy raz Mauiego, bo dostaliśmy plus 8. Później odrobiliśmy drugi raz Mauiego, bo dostaliśmy plus 9. I w sumie Maui już wrócił na 750. Po czym sobie zagrałem na szelce i również ją odrobiłem na 750, bo dostałem plus 10. Ale widzowie, chodzi o ten mecz ostatni, gdzie odrabiałem Mauiego na 750. Zobaczcie, widzowie, miłego, widzowie, oglądania, bo po prostu, widzowie, napiszcie, czy mieliście taki mecz. Zobaczcie, widzowie, tutaj kompletnie ani my, ani przeciwnicy nie potrafiliśmy żadnej tutaj sytuacji wykorzystać, a naprawdę mieliśmy dogodne. Zobaczcie, widzowie, spójrzcie na to. Tutaj ja atakowałem, widzowie, Leona, niestety zginąłem i ból, pusta bramka, widzowie, i on nie trafił. Zobaczcie, jeszcze raz wam cofnę, widzowie. Jeszcze raz wam cofnę, zobaczcie. Ja ginę, Meg nie wie, co się dzieje, wjeżdża ból, pusta bramka, widzowie, pusta bramka i on ginie. Dogodna sytuacja pierwsza, widzowie, i on niestety, znaczy dla nas stety, ale tej bramki nie strzelił, moi drodzy. I my sobie lecimy dalej, widzowie, tutaj Meg niestety nie miała coś zrobić, moi drodzy. Tutaj ja fajnie podjechałem, moi drodzy, Bula, tą Moe, tą myszką. Niestety słabo podałem, widzowie, ultem, przyznaj się, ale też fajnie podjechał mnie Leon. I zobaczcie, druga dogodna sytuacja. I widzowie, on nie trafia. Ta piłka do bramki nie dolatuje i już mogli zamknąć, widzowie, mecz, bo już powinni wygrywać 2-0, widzowie, ale tutaj, widzowie, mimo wszystko tą bramkę nam strzelili i była kaplica, widzowie, bo ja już się tutaj bardzo bałem, że ten mecz przegramy, bo chciałem po prostu odrobić tą myszkę Moe i moi drodzy, byłem bardzo zestresowany już. Ale tutaj, widzowie, na szczęście ta Meg wybiła. Zobaczcie, Leon wjeżdża na hyperce, widzowie. Nie mam pojęcia, co on tutaj zrobił, zobaczcie. Nie mam pojęcia, co on tutaj zrobił. Zobaczcie, moi drodzy. W tym momencie, czekajcie, moi drodzy, czekajcie. Na hyperce wjeżdżał, widzowie. Minął Meg. W tym momencie powinien oddać strzał na bramkę. A on zrobił takie coś, widzowie. On zrobił takie coś. I tutaj już powinno być, widzowie, 3-0 albo i 4-0. Ja tam próbowałem wjechać, ale było mi trudno, bo byłem, widzowie, na bula. Też miałem HP całego. Tutaj Mortis ładnie porobił tego Leona, który spudłował, widzowie, w śmieszny sposób. I zobaczcie sami, widzowie, i tutaj, widzowie, brameczka od Mortisa, więc bardzo fajnie, widzowie, udało nam się strzelić. Tutaj, widzowie, lecimy sobie dalej i moi drodzy, patrzcie na to. Ja wracam do bramki, widzowie, bo chcę to wydefić i na szczęście mi się udało wydefić, bo moglibyśmy przegrywać, moi drodzy, już dużo, ale to dużo więcej. Ale widzowie, zobaczcie, co oni robią, oni się cieszą i <laughs> oni nie trafiają. Zobaczcie jeszcze raz, zginęliśmy, widzowie, kompletnie wszyscy. Jeszcze raz wam pokażę całą tą akcję. Zginąłem ja, zginęła Meg, widzowie, i zginął Mortis. Wszyscy zginęliśmy we trójkę. No został tylko Mortis, widzowie, ale Mortis, zobaczcie, ma 1500 HP i on nie miał za bardzo co zrobić. A poza tym teraz była pusta bramka przez półtorej sekundy i oni nie trafili. Tu już, widzowie, powinno być 5-0. 5-0 tutaj już powinno być, widzowie, a jest 1-1.
Więc dużego farta też mieliśmy w tym meczu. I zobaczcie, ja wjeżdżam, ominąłem Colta, ale niestety widzowie, tutaj nie wiem, co się stało, czy ja strzeliłem, po prostu podałem do Mortisa czy coś, ale tutaj też przyznaję się, powinniśmy tą bramkę strzelić, chociażby nawet i teraz, bo to było do strzelenia, widzowie, ale Bull tutaj wjeżdża, zobaczcie, ja próbuję tutaj znokautować Bulla, bo wiedziałem, że można strzelić bramkę, ale Bull potężny mnie pokonał i widzowie doszło tutaj do dogrywki, więc całe szczęście, bo i tak tutaj powinniśmy przegrywać już 5-0, oni mieli 5 dogodnych sytuacji, my zaledwie dwie i jedną wykorzystaliśmy na bramkę. I zobaczcie, tutaj Bull nie ma co zrobić, wjeżdżamy, jest widzowie w tym momencie 3v1 i Leon na ulcie, odrodził się Kolcik, ja wjeżdżam na Colta, bo chciałem go wyjaśnić, ale pomagam właśnie Mortisowi wyjaśnić Leona. I moi drodzy, tutaj jest 3v1, a teraz jest 2v1 i tutaj też powinna być bramka, ale Bull trafił super, widzowie, tu już powinno być 6-1, zobaczcie sami. Mortis nie zabił nikogo, cała bramka, lewa, prawa strona, a Bull trafia w słupek. Nasze szczęście, widzowie, bo tutaj już naprawdę tyle goli powinni nam strzelić, widzowie, że naprawdę nie wiem, jakim cudem ten mecz widzowie wygraliśmy, ale zobaczcie, Agent X wjeżdża, Mortis jest, ja podaję do Mortisa, Mortis zginie, biorę widzowie piłkę i strzelam bramkę, więc widzowie, nie wiem, jakim cudem tutaj udało się wygrać 2-1, jak po prostu nas nokautowali. Może też karma wróciła za to, że nie trafili 6 bramek, jak to się mówi, widzowie, kto nie wykorzystuje te, kto nie czekajcie, kto nie wykorzystuje sytuacji, to widzowie wraca jakoś tak, to było, nie pamiętam tego widzowie powiedzenia, ale jakoś tak było, że o, wiem już widzowie, że niewykorzystane sytuacje się mszczą, tego mi widzowie zabrakło słowa, bo właśnie im zabrakło, mieli szansę widzowie, nie wykorzystali praktycznie żadnej, bo strzelili zaledwie jedną bramkę, a mieli oprócz tego 6 czy nawet 7 później innych lepszych, widzowie nie wykorzystali, za to my wykorzystaliśmy i akurat ja strzeliłem tą bramkę na widzowie 2-1, więc się też również z tego cieszę. Możecie napisać widzowie, czy wy mieliście taką sytuację kiedyś, czy też nie. Oprócz tego widzowie mogę się pochwalić mitykiem, bo na niecałe 3 dni widzowie do końca sezonu udało mi się go wbić. Właśnie dzisiaj też 30 września, bo 30 września wbiłem mityka, a widzowie ten filmik już wleciał, więc mogliście go zobaczyć. Kto jeszcze nie widział, to polecam zobaczyć, bo widzowie ten filmik wlatuje od razu, znaczy nagrywam go od razu po tym, jak nagrałem odcinek z bicia mityka, moi drodzy, ale ten odcineczek widzicie, widzowie, no jakiś czas po tym, jak biliśmy mityka, więc skomplikowane, ale najważniejsze, że widzowie wbiję mityka i że udało mi się odrobić chyba 5 widzowie postaci. Czekajcie moi drodzy, 3, tak 5 i najważniejsze, żebym odrobił jeszcze 2 i jak się uda, to kolcika. Więc ja wam widzowie dziękuję za obejrzenie, pamiętajcie, subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie. Widzimy się w kolejnym odcineczku, więc do następnego. Cześć!